Bardzo dużo osób pyta, co dalej z ocenianiem, czy to koniec serii z oceniania Discordów i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj tak naprawdę szybko i konkretnie odpowiem na parę pytań związanych właśnie z tą serią. A więc zacznę od tego, że nie, to nie jest koniec serii. To, że się takie mini daily skończyło, to nie znaczy, że to jest koniec serii z oceniania. Ocenianie dalej będzie i seria z oceniania serwerów Discord będzie trwała, aż po prostu wszystkie serwery, które wy mi podsyłacie, tam po prostu ocenię, czyli po prostu jeżeli na przykład już będę chciał skończyć serię, to zamknę jakby tą pulę oceniania i po prostu ocenię wszystkie do końca i wtedy dopiero się seria zakończy. I bardzo, bardzo dużo osób pisze mi wiadomości typu kiedy ocenisz mój serwer i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie to tak, nie piszcie mi tego, ponieważ ja nie wybieram, kogo serwer oceni, tylko ja sobie losuję. No a jak sami możecie sobie właśnie tutaj zobaczyć, trochę tych serwerów mam. Tutaj jedna taka wiadomość od jednego użytkownika to jest jeden serwer do ocenienia, więc no zobaczcie, ile tego tutaj jest. Ja mogę to przewijać, przewijać, przewijać. I tych serwerów tutaj jest ponad 200 lekko, z tego co patrzyłem. Więc jakby pisanie wiadomości typu kiedy ocenię akurat konkretnie twój serwer, no jakby nie ma w ogóle sensu, ponieważ ja na taki komentarz też nie odpowiem, ponieważ ja sobie czasami robię po prostu tak, że jeżdżę góra dół, góra dół i tam, gdzie będę miał najbliżej myszkę, to akurat tam wylosuję, więc jakby no nie piszcie tak, ponieważ ja nie wiem, kiedy wasz serwer konkretnie ocenię. Ale jeżeli oczywiście wysłaliście mi serwer, to ja ocenię ten serwer, więc tego się nie bójcie, nie spamcie mi. No i ogólnie to chciałbym się was jeszcze zapytać, czy chcielibyście może jakieś jeszcze daily za niedługo z oceniania, albo ogólnie po prostu daily na kanale. No i co, no to tak bardzo krótko, ale chciałbym właśnie poinformować was tylko o tym ocenianiu, co dalej z tym ocenianiem będzie. No i jeszcze na końcu chciałem wam podziękować za prawie 4,5 tysiąca subskrypcji, jesteście po prostu niesamowici. No i co, no to tak naprawdę by było na tyle. Jeżeli chcecie, abym ocenił wasz serwer Discord, to link oczywiście w opisie. Kiedy ja go ocenię, nie wiem. Może to być na przykład już w najbliższym odcinku, a może to być nawet i za miesiąc, dwa, trzy. Tych serwerów jest tyle do ocenienia, że nie wiem, kiedy po prostu tam wylosuję wasz. Więc no co, no jeżeli ogólnie chcielibyście ze mną popisać, no to link do Discorda Haxa znajdziecie również w opisie. No i co, dziękuję, no i trzymajcie się, cześć.